No siemaneczko wszystkim, słuchajcie, pokażę Wam dzisiaj, jak różnie wschodzą papryki. Papryki wysiane w tym samym czasie. I teraz tak, tutaj mamy paprykę jalapeno, taką, którą miałem zebraną z moich papryczek. Jak widzicie, ona powoli tutaj wychodzi z ziemi. Tutaj, że tak powiem, w takim średniej prędkości jest papryka ostra habanero chocolate. One oczywiście były jednego dnia wszystkie wysiewane. Tutaj muszę zmienić rękę. Tutaj mamy drugą paprykę habanero. To jest taka żółta też, habanero yellow. Także jak widzicie, tutaj kilka już wyszło. <clears throat> Część kiełkuje. Najszybciej i najlepiej wyszła papryka, już Wam pokazuję. To jest papryka słodka rubinowa. To jest taka mała, dosyć było napisane na opakowaniu, że bardzo plenna, także dlatego też ją kupiłem. I tutaj najgorzej kiełkuje zwykła papryka taka trapezowa. To jest zwykła czerwona. O, coś takiego do gruntu i pod osłony. I ona generalnie widzę, że schodzi najgorzej. Także tak się sytuacja wygląda właśnie z papryczkami. Pozdrawiam Was. A i dajcie znać, jak tam wasze, czy już wysiane, czy już coś wychodzi, czy jeszcze nie, dopiero będziecie siać. Dajcie znaka w komentarzach. Powodzonka, trzymajcie się, na razie, cześć.